To jest pierwszy dzień reszty twojego życia. Dziś jest pierwszy dzień reszty twojego życia. Przeżyj je z sercem pełnym miłości i wolną duszą. In the villa of poor man stands a solitary candle. Ah, ah, at the center of it all, at the center of it all, your eyes. Ah, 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 ah,
Przynależę wszędzie tam, gdzie jest wolność. To ona nadaje kierunek. Moja wolność nie jest sezonowym owocem, ani kwiecistym sloganem.
Pracuje ciężko, nie sprzeda się. She works hard,
She works hard. She works hard.
Mam wolną Wiem, że ona ma swoje korzenie.
Mam wolną duszę. Wiem, że ona ma swoje korzenie.
Szukam ich w dążeniu do wolności.
Szukam ich w dążeniu do wolności.
Szukam ich w przejawach codzienności.
Szukam ich w przejawach codzienności.
Odnajduję je zawsze w miłości.
Odnajduję je zawsze w miłości.
To z tego miejsca zaczyna się ta opowieść.
To z tego miejsca zaczyna się ta opowieść.
Wolność i miłość. Miłość i wolność. Wypatruję je z ciekawością. Tym punktem odniesienia jestem żywa ja, moje ciało. Moja wolność jest osobistym bytem. Moja wolność narodziła się z braku, bo poszukując, rozejrzałam się znacznie szerzej. Tam, gdzie inaczej nie miałabym odwagi sięgnąć. I ty możesz tam siebie zabrać, bo to podróż do wnętrza prawdy o tobie samym.
She works hard for the money, so hard for it, honey. She works hard for the money, so you better treat her right.
I love you, love you, baby. I love you, baby. When you're laying so close to me, there's no place I'd rather you be.
Szukanie źródeł wolności stało się moim sposobem na przeżywanie życia. Moja wolność podąża za dzikością.
I love you, love you, baby. I love you, love you, baby.
Love you, love you, baby.
I
love you, love you, baby.
I sitting here eating my heart out, waiting, waiting for some lover to call. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some hot stuff, gotta have some love tonight. I need a hot stuff,
I need a hot stuff. Pozwalam na to, że ciągle jestem w drodze. Tylko kochając siebie mogę być kochana właściwie. Jeżeli więc kocham, uznaję wolność, przestrzeń swoją i drugiego człowieka. Powiesz, że to banał, a dla mnie alchemia. Wolność jest stanem umysłu, miłość jest stanem bycia.
When routine bites hard and ambitions are low and resentment rides high, but emotions won't grow, and we're changing our way, taking different roads.
Love, love won't tear us apart again. Love, love won't tear us apart again.
Turn away on your
Side. Is my timing that flawed?
la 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 la
Our respect runs so dry. Yet there still is I feel that we've kept her alive.
la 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 la.
Love, love won't tear us apart again. Love, love won't tear us apart again.